Salam alaikum, dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj chciałabym rozwiać jeden z mitów dotyczących islamu i powiedzieć Wam trochę na temat tego, w co wierzą muzułmanie. Więc muzułmanie przede wszystkim wierzą w Allaha, w Boga jedynego. Bóg w języku arabskim to Allah. Dlatego właśnie muzułmanie wierzą w Allaha, ale to nie jest jakiś nowy Bóg, jakiś arabski Bóg. Jest to ten sam Bóg, w którego wierzą i Żydzi, i chrześcijanie. Jest to Bóg jedyny. I kolejną rzeczą, w którą wierzą muzułmanie, są Boży prorocy. Muzułmanie wierzą, że Bóg zsyła na ziemię proroków z jednym przesłaniem, z przesłaniem jednej religii monoteistycznej. I wierzymy we wszystkich proroków, od Adama, pokój z nim, poprzez Abrahama, pokój z nim, Mojżesza, Jezusa, pokój z nim. I kochamy wszystkich proroków tak samo. Jeżeli ktoś jest muzułmaninem i uważa, że na przykład prorok Muhammad jest lepszy od proroka Jezusa, to jest w dużym błędzie, ponieważ my jako muzułmanie musimy kochać i szanować wszystkich, wszystkich proroków, którzy zostali zesłani od Boga i nieśli właśnie przesłanie islamu, czyli religii monoteistycznej. Kolejną rzeczą, w którą wierzą muzułmanie, są anioły. Wierzymy w anioły i wierzymy na przykład w to, że każdy z nas posiada dwa anioły. Jednego na naszym prawym i na naszym lewym ramieniu drugiego. I te anioły, ich zadaniem jest spisywanie naszych uczynków. Ten na ręce prawej odpowiedzialny jest za nasze uczynki dobre, a ten na lewej jest odpowiedzialny za te złe uczynki. Starajmy się więc żyć tak, żeby ten z prawej był bardziej zajęty. Kolejną rzeczą, w którą wierzą muzułmanie, są Boże Księgi. Muzułmanie wierzą, że Bóg zsyłał proroków oraz zsyłał im święte księgi, tak jak na przykład prorok Dawid, pokój z nim, otrzymał psalmy, prorok Mojżesz, pokój z nim, otrzymał Torę, czy Ewangelię proroka Jezusa, pokój z nim. Wierzymy w to, że te święte księgi przez wiele lat zostały jednak przez ludzi pozmieniane i dlatego został zesłany Quran w języku arabskim i jest on zachowany w tej samej formie Od skąd został zesłany i właśnie na jego podstawie możemy oceniać prawdziwość wcześniejszych ksiąg. Czyli jeżeli występuje coś w Biblii i w Koranie jest napisane to samo, to znaczy, że to właśnie pochodzi od Boga. Znajdziemy właśnie wiele przykładów, gdzie Bóg zsyła nam pewne zasady, które są zbieżne z zasadami panującymi czy w religii żydowskiej, czy w chrześcijaństwie. I nie jest to przypadkowe. Chodzi właśnie o to, że wszystkie te księgi pochodzą od tego samego Boga. I Bóg jakby dając nam Quran, dając nam islam, jest to dla nas ostateczne przesłanie, które właśnie w ciągu wieków ewoluowało i teraz tym ostatnim update'em jest islam. Kolejną rzeczą, w którą wierzymy, jest Dzień Sądu. Wierzymy w to, że kiedy umrzemy i kiedy wszystko, świat, będzie koniec świata, Bóg będzie nas rozliczał z naszych czynów, z naszych dobrych, naszych złych uczynków i wtedy każdy z nas stanie w całej prawdzie przed Bogiem. Kolejną rzeczą, w którą wierzymy, jest przeznaczenie. Przeznaczenie jest tym, że Bóg jeszcze zanim stworzył cały świat, spisał historię całej ludzkości i każdego człowieka. Więc każdy z nas z jednej strony posiada wolną wolę, ale z drugiej strony przeznaczenie Boga dla nas zostało już spisane. Kolejną rzeczą, w którą wierzą muzułmanie, jest życie po śmierci. Muzułmanie wierzą w to, że kiedy umrzemy, to nie jest koniec życia i że to życie tutaj na ziemi jest tak naprawdę chwilą, momentem, testem od Boga i dopiero po tym życiu będzie prawdziwe życie w wieczności i będzie to życie albo w wiecznym raju i szczęśliwości, albo będzie to życie niestety w piekle. I myślę, że to są właśnie te najważniejsze rzeczy, w które wierzą muzułmanie. I wcale nie wierzymy w jakieś słońce czy księżyc. Nie, wierzymy w jednego Boga, który nie ma żadnych towarzyszy. Jak to mówimy, nie ma ani żony, ani syna, ani nikt nie jest mu równy. Bóg w islamie jest wieczny, nie ma ani początku, ani końca. I Bardzo dbamy o to, żeby temu Bogu nie dodawać żadnych współtowarzyszy. Wiara w amulety, w szczęście, w czerwone wstążeczki, rękę Fatimy czy oko proroka. Z kulturą może mają coś wspólnego, ale nie z islamem, ponieważ w islamie wierzymy, że wszelka moc i wszelka cześć i wszelka władza na ziemi jest u Boga i tylko do Niego się modlimy i tylko Jemu możemy składać właśnie nasze modlitwy, naszą cześć i uwielbienie. Jeżeli macie jakieś pytania w tym temacie, to zapraszam do zadawania ich w komentarzach. Mam nadzieję, że ten film rozwiał Wasze wątpliwości i już wiecie, w co wierzymy. Znaczy, w co wierzą muzułmanie. Bo jeżeli nie jesteś muzułmaninem, oczywiście zapraszam do oglądania moich filmików i może dzięki temu dowiesz się czegoś więcej o nas, muzułmanach, bo nic o nas bez nas. Salam alejkum, dziękuję za oglądanie, dziękuję za wszystkie komentarze, za lajki, subskrypcje i życzę pięknego dnia. Salam alejkum.